Hej, witajcie. Wjechałem sobie w taką gravelową dróżkę. Bardzo ładną. Szosą oczywiście, bo chciałem się trochę schować przed wiatrem, żeby w końcu coś ponagrywać. Bardzo ładna jesień. Uwielbiam tą porę roku. I dzisiaj krótka aktualizacja odnośnie dwóch rzeczy. Skarpetek i smarowania łańcucha. I na koniec jeden nowy produkt, który podesłał mi mój kolega z branży, który robi to i wysłał mi do sprawdzenia. Coś na Zwifta, więc polecam zostać do końca. Pierwsza rzecz, smarowanie łańcucha, bo mam bardzo dużo pytań odnośnie tego nowego smarowidła od Nano Wax. Jak to się sprawdza, jak wypada na tle produktów, które stosowałem wcześniej. I produkty, które stosowałem wcześniej, to metoda domowa, czyli wrzucamy sobie parafinę, dolewamy sobie oleju parafinowego, dosypujemy tam siarczek molibdenu, teflon i działa to całkiem nieźle. Działa to całkiem nieźle. Kosztuje, w zależności od tego, co dosypujemy, no to kosztuje różnie, trochę więcej albo trochę taniej. Druga metoda, którą sprawdzałem, drugie smarowidło właściwie, to wosk stały od Absolute Black, te takie kostki. Absolute Black ma też ten taki płynny wosk do dosmarowywania, ale buteleczka tego płynnego wosku kosztuje jakieś chore pieniądze, więc to jest jakiś kosmos. Jeżeli chodzi o żywotność łańcucha, żywotność w takim sensie, że gotujemy łańcuch i jeździmy, aż zapiszczy, to te dwie metody wypadają podobnie. I teraz przechodzimy do Nano Wax. Ten wosk stały od Nano Wax działa, utrzymuje się w sensie tej właśnie tej żywotności łańcucha, o której mówię, zdecydowanie dłużej niż metoda domowa, czy niż te tabliczki od Absolute Black. Więc jeździmy dłużej, zanim łańcuch zacznie hałasować o jakieś 100-150 km. I Nano Wax ma też ten taki dziwny, tą pastę właściwie, bo to jest niby Półpłynny wosk, którym można dosmarować łańcuch w momencie, kiedy zaczyna on hałasować. I byłem bardzo sceptycznie nastawiony do tego czegoś, bo to jest takie właśnie półpłynne, to jest jakaś taka pasta, więc w jaki sposób miałoby to wnikać między rolki i zapewniać smarowanie? Nie mogłem tego pojąć. Więc pomyślałem, że może można to podgrzać, ale chemik z Nanowax powiedział, że absolutnie nie wolno tego podgrzewać. Więc nie dolewałem niczego, więc zostawiłem to takie gęste i postanowiłem rozsmarować to na łańcuchu jako ten dosmarowywacz. I nie wiem, jak to się stało, ale łańcuch rzeczywiście przestaje hałasować. Można jechać na tym spokojnie kolejne 150-200 km i jest gładziutko, i jest cichutko. Po prostu nakładamy tą pastę na łańcuch, przecieramy szmatką i śmiga to naprawdę elegancko, więc jestem zaskoczony, szczególnie właśnie tym dosmarowywaczem. I teraz Nanowax opracowują kolejny produkt, coś, co moim zdaniem będzie hitem, coś, czego żaden producent wcześniej nie opracował, bo jakby trzeba mieć dosyć sporą wiedzę taką chemiczno-praktyczną i możecie sprawdzić to na ich Instagramie, coś tam się czai i może niedługo wpadnie na testy. Zobaczymy. W każdym razie, jeżeli chodzi o stałe woski, to jestem póki co bardzo zadowolony z tych smarowideł od Nanowax i to jest moja szczera opinia. I cóż, i tyle, więc sprawdźcie. Druga aktualizacja, skarpetki. Skarpetki Aero, które testowałem w tym roku. Skarpetki od Castelli i skarpetki te, które mam na sobie, to są skarpetki Raso. Raso. Nie jestem jakimś tam super fanem produktów Raso, to jest polska firma, jest ok jak najbardziej. Skarpetki Aero, które wychodziły wcześniej na rynek, miały to do siebie, że rozciągały się, spadały, zsuwały się i nie nadawały się do użytku po tak mniej więcej 2 miesiącach użytkowania ich. Używałem przez cały ten sezon skarpetek właśnie Castelli i Raso. Raso poprawiło ten ściągacz. Nie wiem, co tam zmienili. Nie wiem, co tam zmienili, ale te skarpetki Trzymają się wyśmienicie, naprawdę dobrze siedzą, nie zsuwają się, wchodzą ciasno. Wchodzą tak jak wcześniej wchodziły ciasno, no trzeba je przez piętę mocno naciągać. Skarpetki Castelli nie mają tej ciasności, są bardzo elastyczne, łatwo się nakładają, łatwo się ściągają, leżą bardzo przyjemnie, ale kosztują 3 razy tyle, co te. Te kupiłem w promce, kosztowały chyba tam 54 zł czy jakoś tak. Castelli też kupiłem w promce, kosztowały 140 zł. I jedne i drugie cały czas się trzymają. Castelli są trochę wyższe, są takie bardziej moim zdaniem pod TT, więc nie no, są fajne, ok. Ale stosunek jakości do ceny w tych skarpetkach od Raso, tych aero skarpetkach Raso jest bardzo dobry, więc polecam, jeżeli się zastanawiacie nad skarpetkami aero, to Raso robi robotę, więc myślę, że warto. Ile można watów ugrać na skarpetkach aero, to sobie możecie poczytać w Google. No i tyle, jeżeli chodzi o skarpetki i smarowanie. Przechodzimy do tego produktu nowego, takiej czarnej, magicznej skrzyneczki, którą mam w garażu, więc i jest to coś, co na pewno przyda się podczas sesji Zwiftowych, bo niedługo pewnie będzie zimno, chociaż jest bardzo ładnie. Jeszcze ciepły, przyjemny, kolorowy październik. Lecimy do garażu. I jesteśmy w garażu. I w garażu jest również urządzenie, które chciałem Wam dzisiaj pokazać. To jest ta niepozorna, czarna skrzyneczka. Skrzyneczka, która nazywa się HRM Fan, którą podesłał mi mój kolega z branży, który zajmuje się produkcją tego urządzenia. Ta czarna skrzyneczka ma za zadanie sterowanie peryferiami w momencie, kiedy śmigamy sobie na Zwifcie. Peryferiami takimi jak wentylator, zaraz powiem dlaczego nie ten wentylator, i taśma LED. Taka taśma LED, którą mam tutaj wyprowadzoną, ona leci sobie tam z tyłu tego ekranu dwa razy, bo to był bardzo długi pasek LED i robi całą magię. Zaraz Wam pokażę jaką. Na stronie producenta możemy sobie kupić samą tą skrzyneczkę i użyć własnego wentylatora kompatybilnego. Tutaj mamy w 100% kompatybilne wentylatory, które oczywiście możemy kupić sobie w pakiecie. Możemy w pakiecie kupić wentylator z LEDami, możemy kupić wentylator ze skrzyneczką HRM-ową, możemy kupić same LEDy i tak dalej. Ten wentylator, którego używałem wcześniej, niestety nie jest kompatybilny Z tą skrzyneczką, dlatego że jest sterowany z pilota. Jeżeli mamy wentylator sterowany z pilota, to ta skrzyneczka nie będzie działała z naszym wentylatorem, dlatego że no, to urządzenie steruje prądem, który płynie sobie do wentylatora i przez to może regulować jego obroty. Jeżeli mamy pilota, to cała magia sterowania obrotami odbywa się tutaj w środku, a nie na kablu, więc takie wentylatory nie będą działały. Takie wentylatory, które nie są sterowane z pilota, będą działały z tym urządzeniem. I co? Do obsługi tego urządzenia potrzebujemy oczywiście czujnika pulsu i aplikacji mobilnej, którą możemy sobie pobrać ze sklepu. HRM Fan, tak wygląda apka. Apkę odpalamy, włączamy Bluetooth, wybieramy naszą skrzyneczkę i mamy tutaj różne różniste ustawienia, konfiguracje, przede wszystkim podłączone urządzenia, więc mamy czujnik tętna, który paruje sobie po protokole ANT+. Można użyć protokołu Bluetooth, ale Bluetooth jest raczej taki jednokanałowy, więc jeżeli to urządzenie będzie nam się komunikowało przez Bluetooth z pulsometrem, to nie będziemy widzieli pulsu na Zwifcie, więc lepiej jest wybrać ANT+. Nie musimy podawać tak naprawdę ID, ale możemy. Jeżeli nie podamy, no to sam sobie to znajdzie. Sterownik LED. Jeżeli mamy tą taśmę podłączoną i gotową do użycia, ja ją sobie puściłem już wcześniej z tyłu, tutaj za ekranem, strasznie tak trochę partyzancko. O tak. Ale wystarczy, żeby wam pokazać. Więc jeżeli mamy to wszystko poustawiane, mamy podłączoną taśmę, aha, i w ogóle macie na stronie dostępną instrukcję, jak to wszystko popodłączać, sparować i tak dalej, więc polecam czytać instrukcję. Włączamy sobie również opcję użyj sterownika LED. Zapisujemy, wysyłamy. Kolejna sprawa to jest sterowanie LEDami, sterowanie wiatrakiem, prędkość. Tu jest tryb ręczny akurat, ten z łapką.
Tutaj mamy zakres tętna, bardzo ważna sprawa, czyli minimum, od jakiego zacznie działać nasz wiatrak i LEDy. I ta wartość wysoka, ta wartość pulsu, gdzie powinno się nam robić bardzo ciepło. Powiedzmy, że na razie to jest 132 dla mnie, tak żebym się nie przemęczał, jak wam będę to pokazywał. Zakres wiatraka sobie tutaj ustawiamy, czyli minimalnie 20%, maksymalnie na 100% będzie śmigało. To jest bardzo mocny wiatrak. Ja to już testowałem wcześniej. Mamy dostępne dwa wentylatory. Taki wentylator i taki 65 i 110. To jest ten mocniejszy i robi robotę. Naprawdę daje radę. Dalej mamy zakres kolorów LED, jaki będzie się nam pokazywał w zależności od tego, jak bardzo sapiemy. Więc od zielonego do czerwonego gdzieś to sobie tam będzie latało. I właściwie mamy wszystko już skonfigurowane i możemy śmigać. Oczywiście rzecz bardzo podobną robi Wahoo i nazywa się Headwind i kosztuje dużo, dużo więcej niż to, co mamy tutaj na stronie HRM Fan. Headwind jest trochę węższy i taki głębszy. To jest bardziej płaskie i szerokie. Wiatrak naprawdę daje radę. To zaraz Wam pokażę, tylko wskoczę na trenażer. Dobra, Zwift się odpalił. Ja w tym momencie mam swoje LEDy włączone. Później je wyłączę, żebyście lepiej widzieli, jak działają te LEDy z tyłu tutaj ekranu. I cóż, zaczynamy jazdę. O ile pamiętam, powinno działać od tak, 90 kilku bitsów. Wiatrak się włączył. Na razie na dość niskich obrotach. I mamy spokojny, zielony kolor LEDów. Puls wzrasta. Wiatrak działa coraz mocniej. Mam wąski zakres pulsu ustawiony specjalnie, żeby wam pokazać, jak to działa i się nie zasapać. No i w tym momencie wiatrak już działa bardzo mocno, a LEDy zmieniają kolor na bardziej pomarańczowy i zaraz będzie czerwony. I jest czerwono. Dobra. I odpuszczam.
Bardzo, bardzo mocny wiatrak. Dużo fajniejszy niż ten mój stary. Dobra, puls się obniża. LEDy robią się bardziej zielone. Regeneracyjne. Wiatrak zmniejsza obroty. LEDy są zieloniutkie. I tyle. Wszystko się wyłączyło teraz, bo już puls spadł mi poniżej progu. Więc działa to bardzo fajnie. Bardzo przydatna rzecz na Zwifta. Myślałem nad zakupem Headwinda, ale to daje radę w zupełności. Polecam sprawdzić. Link do strony znajdziecie w opisie tego filmu. Piszcie, co sądzicie. Tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Czołem, hej!